Witam widzowie na kanale Neptun Wodny. Jest to vlogmas numer 4, który zobaczycie 7 grudnia, ale ja go nagrałem 6 ogólnie, ponieważ jadę dzisiaj Mikołajem i dlatego nagrywane są 6. No i 7 też nie miałem, nie mam możliwości nagrać niestety nic. No ale i ogólnie idę, po prostu powinienem biec na uczelnię, ponieważ nie wiem, pierwszy raz od jakichś może 3 lat, czy od nawet więcej, od jakiejś pierwszej liceum, tak mi się wydaje, czy może właśnie drugiej, zaspałem, obudziłem się, miałem budzik 9, o równej 9, no i cały czas go przekładałem. Potem czym chyba ostatnio miałem o 9:45 i go wyłączyłem i już nie nastawiłem sobie, bo jak ja zawsze wyłączam i wiem, że jeszcze mam czas do spania, to sobie nastawiam, nie wiem, 20 minut i śpię dalej. Ale nie nastawiłem tego budzika. I obudziłem się o 11:06, gdzie ćwiczenia zaczynają się o 11:30, więc miałem po prostu, nie wiem, 15 minut na ubranie się i teraz lecę. Jedyny plus tej sytuacji jest taki, że ten gostek, z którym mam teraz te ćwiczenia, on zawsze się spóźnia. Zawsze się spóźnia i jak nie 10, to 15 minut nawet, więc tydzień temu się spóźnił 15 minut, więc ja nawet się nie śpieszę zbytnio też. I on zresztą mówił, że on nie zwraca uwagi na to, jak ktoś się spóźnia, bo on sam się zawsze spóźnia, więc cool, więc lecę, a potem będę Mikołajem. Mam mega zastrzeżenia do tej pogody, jakby jest 6 grudnia, Mikołajki. A kurde, pada deszcz jakiś, czemu nie śnieg? Już chyba coś pada, śnieg, pada śnieg. Niech będzie fajnie i miło, i ładnie, i świątecznie, i zimowo. Witam ponownie, moi drodzy, ja jestem na chwilę w mieszkaniu, bo muszę zjeść obiad. Mam normalnie 2 godziny przerwę, ale zaraz muszę znowu wychodzić, ponieważ, jak mówiłem, dzisiejszy vlogmas będę Mikołajem w nim i muszę iść na rynek w Krakowie. Mojej koleżanki ze studiów mnie nagra, która jest w ogóle też youtuberką. Zapraszam, Natalix ET. Zjem obiad i lecę. I potem mam zajęcia od 16:45 do 19:15, więc... No ale życie jest ciężkie. Jazda. Dobrze, moi drodzy, jeszcze sobie robię na szybko herbatę do obiadu. Jest to normalna czarna cytrynowa, więc czy będzie smakować jak herbata z cytryną? Zobaczymy. Dobrze, widzowie, otóż piję. Gorąco, ale... No, taka jakbym pił z cytryną, trochę jak z kwaskiem cytrynowym, jakbym pił herbatę, więc... Spoko, but wolę normalną czarną herbatę i daję sobie cytrynę jak już, chociaż i tak jakoś nie przepadam z cytryną herbatę, ale... No to jest taki basic, to dałbym 4 na 10. Cheers. Więc tak ogólnie właśnie idę już na rynek, żeby stać się Mikołajem. I co? Nie mam zbyt dużo czasu na to rozdawanie cukierków, no bo jak mówię, mam zajęcia później jeszcze. Ale I hope so, że fajnie to wyjdzie, że kogoś uszczęśliwię, że będę super świętym Mikołajem ogólnie. Też muszę w ogóle kupić najpierw te cukierki, więc Więc tak, no ale dobra, pożyjemy, zobaczymy. Dobra, jestem, mam worek cukierków, tylko strasznie ściemniało i też czekam na moich kamerzystów, więc i mam jakieś 30 minut do zajęć, więc szybkie rozdawanie cukierków mikołajkowych. Proszę Państwa, tutaj moje pierwsze tutaj osoby cukierkowe. Proszę sobie wziąć cukierka, proszę.
Dobra, dziena.
Od Mikołaja.
A jakie są?
Proszę, proszę.
Kukułka.
I teraz ostra akcja, bo muszę, raczej nie muszę, ale chcę rozdać obcym ludziom, więc tutaj pani nagrywająca.
Dziękuję. Ja będę nagrywała.
Ja już tutaj cię zareklamowałem cię w domu już, żebyś mnie nagrywać, więc wpadajcie na kanał tutaj.
Operator. Mhm, podajcie, Natalik się nazywam.
Tak, dokładnie i dobra, jedziemy z tym.
Dobra.
Hejka. Mikołaj, proszę cukierek.
Jezu, dziękujemy.
Bardzo proszę.
Pa!
Jest pierwsze osoby, jest!
Pierwsze cukierki dla obcych ludzi. <laughs>
Wow, wow, this Christmas. Wow,
Poczęstuj się cukierkiem? Z okazji Mikołajków.
Spoko.
Yeah. Hejka, chcecie po cukierku? Z okazji Mikołajek? Proszę bardzo.
Dziękuję.
Bardzo proszę. A, dziękuję również, miłego.
<laughs> Dobrze, 3.
Jedziemy.
Jedziemy dalej.
at the top of my list. Oh, one thing I wanna do is share mistletoe and kisses. Wow, with you. Wow,
Ale czy się można poczęstować cukierkiem z okazji Mikołajek? Proszę. Bardzo proszę. Ojej. Yes! Wesołych świąt ci mówili. Dziękuję, dziękuję wszystkim. Wesołych świąt. Dobrze, moi widzowie, to resztę nagramy na kampusie naszej uczelni, bo zostało jeszcze trochę cukierków, nie widać tego w ogóle, ten worek jest uwalony, nie patrzymy na to, bo się uwalił.
Nie widać.
Ale w każdym razie idziemy na uczelnię i tam rozdamy resztę cukierków.
so merry. Wow, yeah, you do.
To nie dajemy tutaj, tylko damy w budynku już osobom z mojej, naszej grupy, można powiedzieć.
<laughs> Na pewno? Dobra.
Elo. No to ręce, Natalia już się
Ej, poczekaj, bo...
Proszę, ale już za późno. Proszę, cukiereczek.
Ej, ja mogę sobie wymienić?
Proszę. Masz sobie wymienić, proszę.
Dobrze. Ja też sobie wezmę, znaczy jestem sam dla siebie Mikołajem.
Jesteś...
Drama with Natalix i ty.
Ja się nie odzywam przecież. Koniec. Nie będzie wspólnego.
Hejka widzowie, ja już od jakiegoś czasu jestem na mieszkaniu, tam siedziałem sobie z moimi współlokatorkami i w ogóle i teraz jeszcze muszę dokończyć hiszpański i zmontować tego vlogmasa, ponieważ jak mówię, jutro nie będę miał możliwości jego zmontowania i muszę to dzisiaj zrobić, żeby jutro się on ukazał. Mam nadzieję, że w ogóle wam się podobało. Rozdawanie cukierków raczej nie powiem, triggerowało mnie to mega, ale dobra, przynajmniej to zrobiłem. Dobrze, moi drodzy, jeszcze w ogóle otwieram sobie herbatę z trzeciego i już będę miał wszystkie nadrobione, jak mówię. Wczoraj mówiłem, a czy we wczoraj, a czy no teraz jak to nagrałem, to było wczoraj, a jak oglądacie to przedwczoraj na vlogmasie, że jestem uzależniony od herbaty. I love herbaty. No i dzisiaj jest figowa z gruszką, biała, więc też pewnie będzie delikatna, ale ten smak mi mega zachęca. I jeszcze otworzę Pepe czekoladki z dzisiaj. Ogólnie to herbatę z jutra pewnie wypiję jutro. <laughs> Ale jak mówię, dzisiaj muszę zmontować już tego vlogmasa i go dodać, żeby jutro się opublikował, więc recenzja jej będzie nagrana, znaczy dodana do vlogmasa numer 5. To jest 4 chyba, co nie? No, w każdym razie do następnego vlogmasa, więc w następnym vlogmasie będą 3 herbaty znowu. Dobrze, moi widzowie, otóż mamy figę z gruszką. Ale gorąco. Czuć smak, ale bardzo delikatnie. Ale taka szóstka. Szóstka na dyszkę daje. Spoko, no bo na 6,5. 6,5. Chociaż mógłby być minimalnie mocniejszy ten smak. Dobra, moi widzowie, otóż co? Mamy kończyć tego vlogmasa. Ogólnie to dziś też był pierwszy dzień próby Polski na juniorze i występ wygląda, a czy nie widzieliśmy tylko zdjęcia i wygląda to całkiem cool, więc finger crossed for Laura. No i ogólnie co? To było na wszystko w dzisiejszym vlogmasie. Zostawiajcie łapki w górę, łapki w dół, subskrybujcie, komentujcie, zostawiajcie dzwoneczek. Wpadajcie na moje wszystkie social media, możecie pisać, jak wam się podobał dzisiejszy odcinek, co byście chcieli jeszcze zobaczyć. No i alko. Hello!